Firma od swojego początku zajmowała się najpierw działalnością projektową, bo też takie doświadczenie zdobyłem. Natomiast w miarę czasu, w miarę poznania rynku budowlanego rozpoczęliśmy wykonywanie obiektów budowlanych przemysłowych i dla rolnictwa. Po około roku naszej działalności, czyli powiedzmy trzy lata temu, wykonaliśmy pierwszy obiekt w płycie warstwowej i wtedy od razu zaczęliśmy współpracować z firmą IZOPANEL. Jako że tam przez znajomych, kolegów była ta firma bardzo pozytywnie prezentowana, mieli bardzo dobre zdanie zarówno o kontaktach, jakości płyt, ewentualnym serwisie, chociaż nie mieliśmy jeszcze takich problemów. Od tamtego czasu tylko korzystamy tak naprawdę z usług firmy IZOPANEL.
Prowadzę firmę budowlaną wraz z rodzeństwem i ojcem. Firma jest kontynuacją działalności prowadzonej przez mojego ojca Stanisława, który zajmuje się budowlanką od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Także kontynuuje rodzinne tradycje. Pierwsze hale, które stawialiśmy na tym rejonie, były w konstrukcji tradycyjnej, monolitycznej, murowanej, a proces inwestycyjny wymaga teraz skrócenia czasu realizacji, dlatego przestawiliśmy się też pod płytę warstwową. Pierwsze inwestycje, jakie robiliśmy z firmą IZOPANEL, to były jeszcze pod działalnością mojego ojca i od tego czasu zaczęła się współpraca.
Z firmą Abit y, współpracujemy bardzo długo, chyba od dziesięciu lat. Był jeden z moich pierwszych klientów, z którym zacząłem współpracować na tym terenie, zaczynając pracę w Izopanelu. No i ta współpraca się ciągnie do dziś.